Przepraszam, coś się wyłączyło.
No i gdzie on mnie tu łazi?
Musiałem. Zobaczcie, kartofle. Muszę to wyłączyć. Nie wiem, są jakieś ustawienia zablokowane. O, podejdziemy zaraz do malin. To oczywiście wszystko jest mój teren. Drugi oczywiście materiał. To oczywiście się woda leje. Tu oczywiście tam są porzeczki, tam dalej. Porzeczki. Tu oczywiście mamy maliny. Taka jakby kopuła. I tam są czarne maliny. Wkrótce oczywiście pokażę te trzy czarne maliny w kolejnych oczywiście materiałach ogrodniczych. Na tym oczywiście tu oczywiście rzodkiewka. O, widzę, że truskawki dochodzą. Zobaczcie. Na polu. Dobra. Dobra. Chyba wszystko pokazałem. Dobra. Także to by było na tyle. Subskrypcja, łapka w górę i do kolejnych materiałów ogrodniczych. Na razie i do zobaczenia.